Witajcie, kochane biedroneczki. Czy wiecie, co się dzisiaj wydarzyło? Słuchajcie, muszę wam opowiedzieć. Byłam dzisiaj w naszym przedszkolu. Nie zgadniecie, kogo tam spotkałam. Jasia i Małgosię. I wiecie co? Oni byli bardzo smutni, że nie zastali w sali moich małych biedroneczek. Ale zostawili dla was niespodziankę. Zobaczcie, zostawili dla was listy i poprosili mnie, żebym je wam przeczytała. Jesteście gotowi? Posłuchajcie. Drogie dzieci, mam na imię Małgosia i tyle samo lat, co wy. Mam również brata, którego imię brzmi Jaś. Oboje bardzo potrzebujemy waszej pomocy. Zostaliśmy sami w lesie po tym, jak zasnęliśmy przy ognisku. Dobrze, że Jaś oznaczył drogę powrotną białymi kamyczkami, ale nie zauważył, że na ścieżkach leśnych znajduje się więcej kamyczków. Proszę, pomóżcie odnaleźć nam właściwą drogę do domu. Wasza koleżanka Małgosia. Co wy na to? Pomożemy Jasiowi i Małgosi odnaleźć drogę do domku?